Tutaj Mimi L P S trzynaście, jestem Słodziusia i dzisiaj będę y, oprowadzać Was po filmie. Jest to, wyrob, są to moje wyroby z modeliny. Jeśli Wam się nie podobają, to sorry, ale wiecie, to są pierwsze rzeczy, które lepię, znaczy drugie, które lepię w moim życiu, y, bo lepiłam już dwa lata temu coś, jak miałam osiem lat. Dobra, przejdźmy do oglądania. Okej, okay, taki kucyk z serduszkiem. To jest chyba Rarity. To jest podobno bardzo do Rarity z My Little Pony. Może to będzie Rarity, nie wiem. Tutaj ma takie białe oczy, czarne. Patrzy się w tamtą stronę na pyszne ciasteczka. To, to miały być moje kolczyki, bo to się... są pojedyncze, odklejają się. To jest taki wielki pigusek. Następnie są takie lody. Taki gałkowy lodzik, brązowy, czekoladowy i taki truskawkowy lodzik. Taka, taki mały muffinek, czy tam babeczka, co to jest, nie wiem. Następny taki jeszcze słodki kucyczek. Mhm, okej. No dobra, będę się już z wami powoli żegnać. To pa! Pa.